Kolejne sukcesy odnoszą młodzi zawodnicy w olimpijskim taekwondo. Silna ekipa AZS-u AWF Wrocław ostatnio świetnie radziła sobie na Pucharze Świata w Słowenii. Teraz przywiozła kolejny medal z zawodów w Belgii. Trener Przemysław Pachla chwali zawodniczki.
Bardzo dobry występ jak nasz pierwszy start na Pucharze Świata rangi G2. Nasza kadetka Nikola Janik zajęła trzecie miejsce. Przegrała z tą samą zawodniczką, która w Słowenii kilka tygodni temu. Dziewczyny obie spotkały się w półfinale. Nikola wtedy przegrała jednym punktem.
Trener docenił także dobrą postawę innych podopiecznych.
Maja Maroszek zajęła miejsce piąte. Kategorie, w których startowały, były bardzo mocno obsadzone. Również na zawodach dobrze wystąpiła Klaudia Nowicka, jednak ona nie przeszła przez fazę eliminacji. Na pocieszenie mogę tylko dodać, że wszystkie dziewczyny przegrały z mistrzyniami swoich kategorii.
Po sukcesie w Belgian Open ekipa pojedzie do Niemiec.
To jest nasz kolejny turniej z rangą Pucharu Świata, jednak ranga z tego turnieju jest troszkę mniejsza, jest to ranga Pucharu G1. Również ten sam skład, czyli kadetki Nikola Janik, Maja Maroszek i Klaudia Nowicka. Zawody odbędą się w Hamburgu w najbliższą niedzielę, także również liczymy na dobry występ.
Pytamy też Nikolę Janik, jak ocenia swój ostatni sukces.
Był to jeden z mocniejszych turniejów, na których w ogóle byłam. Jestem zadowolona z walk, choć jednak przegrałam, a i tak bardzo mi się podobały zawody oraz występ na zawodach.
Wrocławska zawodniczka przyznaje, że droga po medal była trudna, jednak w walkach pokazała się z dobrej strony.
Oczywiście druga walka była trudniejsza trochę, ale jestem z niej tak naprawdę bardziej zadowolona, ponieważ zrobiłam większy postęp niż stoczyłam z tą samą dziewczyną walkę w Słowenii.
Będziemy uważnie śledzić występy wrocławskich zawodników. Akademia Wychowania Fizycznego zaprasza w weekend na Dzień Otwarty. W niedzielę w godzinach 10-13 uczelnia zaprasza do budynku P4 na terenie Stadionu Olimpijskiego. Mile widziani tegoroczni maturzyści i kandydaci, którzy chcą połączyć naukę ze sportem. Uczelnia będzie przedstawiać swoją ofertę dydaktyczną, a także będzie można porozmawiać z osobami uczącymi się na wszystkich aspektach życia studenckiego. Można bezpłatnie wjechać na teren kampusu AWF na hasło Drzwi otwarte. W weekend coś dla fanów baseballu. Na boisku na Zakrzowie zostanie rozegrany przedsezonowy turniej towarzyski. Oprócz gospodarzy Barons Wrocław pojawią się też TSB Demony Miejska Górka, Outlanders czy Brunszwik 89. Zawody w sobotę i niedzielę, początek o 10:00 Barons zagrają z Demonami Miejska Górka, a w niedzielę o 10:00 mecz o trzecie miejsce, o 13:00 finał. Weekend upłynie też we Wrocławiu pod znakiem żużla. W sobotę Sparta zaprasza na punktowany trening z Włókniarzem Częstochowa, początek o 15:00. To wszystko oczywiście na Stadionie Olimpijskim. Kto ma już plany na sobotę? Nic straconego. W niedzielę na Stadionie Olimpijskim odbędzie się memoriał Tomasza Jędrzejaka. Początek zmagań o 15:00. Bilety wyprzedają się bardzo szybko, a całkowity dochód z organizacji zawodów zostanie przekazany na sfinansowanie edukacji córek Tomasza Jędrzejaka.